Siemane maneczko, ziomeczkęsy wy moje. Witajcie w filmie, w którym będę przechodził Pokemon Ultra Sun używając jedynie Pokemonów typu wróżkowego. Powiem wam od razu, że nie jestem za bardzo dumny z tego, jak wyszedł mój gameplay w tym odcinku, ale to, czego mam takie odczucia, to zobaczycie znacznie później. Standardowo będę grał z level capami, a co do itemków podczas walk, to musiałem zrobić jeden wyjątek, o którym zaraz się przekonacie, a tymczasem zachęcam do zostawienia lajka i subskrypcji, jeśli podoba wam się mój content, i zapraszam do oglądania. W dzisiejszym filmie postanowiłem zagrać babą. Jak zwykle oryginalność nazywania moich postaci stoi na najwyższym poziomie. Wybór startera raczej nikogo nie zaskoczy, bo był nim Popplio, który teraz jak i po ewolucji w Brionne jest Pure Water i dopiero Fairy zyskuje jako Primarina, ale jak już może wiecie, gram na takiej zasadzie, że mogę go używać normalnie, więc pozdro. Nawaliłem rywala, a następnie pomogłem Lili, dzięki czemu zobaczyłem przepięknego, legendarnego Fairy Pokemona i mokro w majtusiach mi się zrobiło. Udałem się w stronę jakiegoś festiwalu czy coś takiego, nie wiem, w dupie mam tą fabułę, ale przed wejściem tam spotkałem dwóch typiarzy z tych Ultra Jursonów Michaelów i nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że w Ultra Moon, czyli w wersji, w którą więcej grałem, były inne ludki i w sumie nie wiem, co to zmienia. Ponownie zmierzyłem się z rywalem, który tym razem przygotował się na mojego Popplio, łapiąc Pichu, no ale coś mu nie wyszło. Wszyscy mi zaczęli gadać, jaki to nie jestem zajebisty i przez moją zajebistość profesorek mnie zaprosił do siebie na małe co nieco. Chodzi o Rotoma, bo to nie taki łatwy towar do zdobycia, tak? Udałem się do szkółki, gdzie musiałem pokonać czterech trenerów i na końcu zawalczyć z nauczycielką, która ma startera z przewagą typu naszego, więc w tym przypadku Rowleta. Na tym etapie nie jesteśmy w stanie zdobyć innego Fairy Pokemona, więc muszę ją pokonać samym Popplio i serio się starałem to zrobić bez itemków i robiłem chyba wszystko, co mogłem, ale no za chuje nie mogłem jej pokonać. Rowlet bił mi za dużo, ja mu za mało, więc tak jak wspominałem o jednym wyjątku na samym początku, co do używania itemów podczas walk, to to jest ten moment. No nie wiem, wydaje mi się, że jedynie jak można go pokonać bez potek, to dzięki trafianiu samych krytów albo trafieniu jakiegoś, nie wiem, wykurwistego Popplio z perfekcyjnymi I V-kami. Robiłem jakieś tam rzeczy typowo ultrasanowe, czyli po dziesięciu cutscenkach między dwiema lokacjami w końcu w mieście mogę złapać kolejnego Poxa, a był nim Mime Junior. Po kolejnej cutscence nawaliłem Team Skull, po czym kapitan Ilima chce się z nami zmierzyć. Nie była to jakaś prosta walka, ale udało się go pokonać za trzecim razem. Walkę zacząłem Baby Dollyem Popplio na jego Yangusa, następnie dwa Work-Upy i mnie w międzyczasie staklował. Jeszcze jeden Baby Doll Eyes. Po kolejnym taklu Popplio zeżarł Oranberry i pokonał go dwoma Water Canonami, przy okazji tracąc życie do czerwonego. Aktywując Torrent i jeszcze krytem go zdjął, więc można powiedzieć, że go zaszczelił. Smeargle dobił Popplio, wystawiłem Mime Juniora, który najpierw urwał taklem i użyłem barierę. Po kolejnym taklu wleciał Oranberry i jeszcze raz barierka, a reszta walki to już tylko nawalanka, Confusion, modląc się, żeby Smeargle randomowo nie skrytował. Idąc dalej w trawie przed wejściem do pierwszego triala złapałem Cutiefly'a, którego osobiście ubóstwiam. Ribombee to chyba jeden z moich ulubionych Pokemonów siódmej generacji. No i propos triala, to się na niego udałem. Pierwszy trial jest typu normalnego, lecz w zależności od wersji mamy tu inne Pokemony do pokonania. W wersjach Sun mamy Yungusy, a w Moon alolańskie Rataty, które przez swój podtyp Dark byłyby trochę łatwiejsze, ale jak mam być szczery, wybierając wersję, totalnie o tym zapomniałem.
Na końcu trialu standardowo jest walka z totemem, czyli w tym przypadku z Donaldem Trumpem. Najpierw go sparaliżowałem Stun Sporem, a on zmniejszył mi speeda i przyzwał pomoc, bo przez moją zajebistość nie jest w stanie mnie pokonać solo. No, ale w sumie atakowałem Struggle Bugiem, a później walkę skończyłem Popiem, czyli nic ciekawego. Moim Junior ewoluował do mister Mima na piętnastym poziomie, więc szybko. Myślałem, że Mimik uczy się gdzieś między dwudziestym a trzydziestym poziomem, no ale dobra, nie przeszkadza mi to jakoś szczególnie. W tej żółtej łące złapałem Flabebe, a w jaskini pokonałem typka z Ultra Dziursonów Michaelów, ale za chwilę rywale, jak już tak lecimy, to mu jeszcze dziadka postanowiłem najebać, czyli Kahunę Hale. Flabebe nie miał wystarczającej essy, by zdjąć jego Machopa, więc słabiutko trochę. Musiałem go zdjąć przy pomocy Popplio, gdzie też było dość blisko do padnięcia. No i już bez większych problemów mister Mime zdjął Makohita, Cutiefly, Crablaurela, Lera, kurwa. Boże, ta siódma generacja ma takie chujowe nazwy. Popłynąłem na kolejną wyspę przez minigierkę polegającą na surfowaniu mantajkiem. Docierając na miejsce, poznałem jakieś typiary i zmierzyłem się z takim typkiem, którego Espeon mnie zespipował, ale nagle Popplio mi ewoluował, co mnie trochę zaskoczyło, no ale najwidoczniej nie jest to walka, którą trzeba wygrać, to już na, no, nie restartuję. W tym momencie sobie przypomniałem, że nie złapałem wszystkich Pokemonów z tamtej wyspy, więc się szybko cofnąłem i złapałem Cottonee, Carbinka oraz Mawile'a. Powróciwszy na wyspę, złapałem jeszcze Igglybuffa oraz na dziko spotkałem Eevee, czego się nie spodziewałem. Pomyślałem, że go można zdobyć tylko przez jajko, no ale cóż. I joink! Szybkie zauroczenie go w sobie, by ewoluował, by był silniejszy oczywiście, nie ma żadnego innego powodu. Skipując pewne mało istotne rzeczy, spotykamy po raz pierwszy Edge Lorda Gladiona, z którym od razu się mierzymy. Zaczyna on Zorua, tylko ja tego nie wiedziałem, to zmieniłem na Brionne, by Ice Windem zdjąć Zubata, no ale jak już się do mnie dotarło, to go dobiłem Disarming Voice'em. Prawdziwego Zubata zdjąłem Carbinkiem, a na Type Nulla nałożyłem Leech Seed, po czym Cottonee trzy razy nie trafił Stun Sporem, ale to nic, bo i tak go wystalowałem. Dotarłem do kolejnego trialu, tym razem wodnego, i w ramach wersji Ultra totemem tutaj jest Araquanid, który pamiętam, że często sprawiał mi wiele problemów i tutaj też troszkę sprawiał, ale Cotonim nastawiłem Leech Seed oraz Stun Spore, mister Mimem trochę go wystalowałem i dobiłem go normalnym Z-Move'em Sylveonem. Następnie typowo dla Pokemonów zostałem zmuszony do wzięcia udziału w jakimś czymś, co mnie chuja interesuje i nigdy więcej z tego nie skorzystałem. Udałem się na kolejny trial ognisty, który jest serio ciężki. Przed walką z totemem musimy najpierw pokonać Marowaka, trenera z Magmarem, i dopiero wtedy mamy walkę z totemem Marowakiem, który dodatkowo przyzywa Salazzle jako swojego pomocnika i naprawdę ciężko było przejść ten trial, no ale w końcu po jakichś dwudziestu minutach resetowania tej walki udało się. Zacząłem Brionne, który ma połowę życia przez poprzednie walki, i użyłem Work Upa, a Marowak Detect przyzwał tę kurwę salazlowską, która nie trafiła Poison Gasem, i miałem nadzieję, że zadam jakiś damage Water Gunem, no ale nie ma takiej opcji najwidoczniej. Cotonim użyłem Leech Seed i padł od razu od Venoshoka. Wystawiłem następnie mister Mima, który dostał połowę z Venoshoka i zadał sporo obrażeń i jeszcze skonfuzjował Salazzla. Salazzle nie trafił Poison Gasem, ale Marowak był szybszy i dobił mister Mima Flame Wheelem. Carbinkiem dobiłem Salazzla, no i Marowak następnie został wyssany do zera, do zera licz.
Kur... No i Marowak następnie został wyssany do zera Leech Seedem. Od razu udałem się na trawiasty trial, z którym męczyłem się serio dobrą godzinę. Lurantisowi żaden mój Pokemon nie bił jakichś dobrych obrażeń, a jak już mu zbiłem sporo życia, to się leczył Synthesisem. Dodatkowo Kecleon ustawiał cały czas Sunny Day, więc mógł sobie spamić Solar Blade'em i one-shotować mi poki. W pewnym momencie po prostu zmieniłem drużynę i mógłbym wam tą walkę całą opisać, ale tu jest jakieś dziesięć minut walki, a że za bardzo mi się nie chce i opis tej walki byłby jeszcze bardziej ubogi w słownictwo niż zwykle, no to to chyba nie ma sensu, tak? Progresując dalej, Cutiefly ewoluował do Ribombee oraz uznałem, że trochę za mało skibidi jest mój outfit, więc pora na zestowanie mojego dripu. Drip, drip, bratku. Oraz zmierzyłem się następnie z Olivio, czyli drugą kachunką. Rozpocząłem pojedynek Brion, którą prawie zone-shotowała mi Anorifa, zostawiając mu może bez kitu jeden H P, ale super potka nie wyleczyła go w pełni, więc padł po kolejnym Bubble Beamie. Lilip padł od dwóch Pollen Puffach. Na Lycanrocu zasadziłem Leech Seeda, po czym ze trzy razy porządnie sflinchował Bite'em, aczkolwiek nie uchronił go to przed przeznaczeniem. Udałem się następnie z ziomeczkami do Aether Paradise, gdzie pojawił się ten cały Ultra Julson Michael, z którego wyszło to coś. To be honest, nie kojarzę, bym gdziekolwiek widział nazwę tego Pokemona, ale pamiętam, że jest Rock Poison. Jak on się w ogóle nazywa? Nihilego? Warto się dowiedzieć siedem lat po premierze gry. Ja pierdolę, ta gra ma siedem lat! Brion jako totalny gigachad wysolował tego Nihilego. Po tej akcji popłynęliśmy z rywalem na wyspę Ula Ula i chciał się z nami dalej zmierzyć, to mu klasycznie spuściłem leciuteńutkie manto. Po walce wręczył mi Lycanium Z, czyli kryształ do Z-Move dla Lycanroca i to chyba, ale to chyba dla tego eventowego. W ogóle chujnia straszna, że zablokowali ewolucję Rockrufowi za Mystery Giftem, w sensie imo powinien być jakiś inny sposób na zdobycie go normalnie w grze, zwłaszcza że ta forma statystykami różni się tylko od tej formy, że ma dwa speeda mniej, ale za to dwa ataku więcej. Ale wracając, udałem się na kolejny trial, tym razem elektryczny. Togedemaru, który jest tutaj totemem, tak ogólnikowo z moich wszystkich przejść tej gry sprawia mi najwięcej problemów. Ale tutaj pomimo podtypu stalowego udało się go zrobić za pierwszym razem. Standardowo nałożyłem Leech Seeda i zone-shotował mi Cottonee. Intimidate'em Mawile'a zmniejszyłem mu atak i przyzwał Skarmoriego do pomocy. Zraz go obiłem mało Brick Breakiem i Mawile padł. Wystawiłem następnie Brion, którą uśpiłem Togedemaru i się wyleczył Sitrus Berry. Brion wytrwał Steel Winga i zostawił Togedemaru małą ilość życia po Z-Move i padł od Tika Leech Seeda, a Skarmory to już formalność. Brion nareszcie ewoluował do Primariny i złapałem sobie Clefę. Nawaliłem następnie po raz pierwszy Guzmę, dzięki czemu profesorek podarował mi Primarium Z. Progresując dalej, zdobyłem w końcu Sunstone, potrzebny do ewolucji Cottonee, ale jeszcze go nie ewoluowałem. Złapałem sobie jeszcze ekskluzywnego dla tej wersji alolańskiego Vulpixa, którego chyba nigdy wcześniej nie używałem w moich przejściach siódmej geny. W sensie szczerze nawet nie wiedziałem, że można Vulpixa i Sandshrew w tych trawach złapać. Następnie jakaś fabułka, po której udałem się na trial duchowy, gdzie ewoluowałem Cottonee do Whimsicota.
Na końcu triala standardowo walka z totemem, którym jest Mimikyu, i go nieźle nawaliłem, a następnie po zakończeniu triala złapałem sobie w tej samej lokacji swojego własnego Mimikyu, który tak to be honest wydawał mi się kiedyś trochę lepszy, ale to może to ze mną coś jest nie tak. Typowo dla Pokemonów poszedłem do bazy złego teamu im najebać, tym razem dlatego, bo jakiemuś kidosowi Yangusa ukradli. Będąc na miejscu znalazłem Ice Stone, którym ewoluowałem niemalże od razu Vulpixa do Ninetalesa. Następnie dotarłem do Guzmy i ponownie się z nim zmierzyłem. Walkę, jak już możecie się spodziewać, zacząłem od Leech Seeda Whimsicottem, który ledwo przeżył First Impression Golisopoda. Następnie go sparaliżowałem, co i tak nie pomogło, bo dobił Whimsicotta. Wystawiłem Primarinę i użyłem Hyper Voice i kolejny tick Leech Seeda aktywował Golisopodowi abilitkę i zmienił na Masqueraina. Zostałem, ale nie było mi dane zaatakować, bo najpierw leciał Flinch Slasha, a drugi skrytował. Ninetales dostał trochę mniej niż połowę i zadał w chuj damage'a Masquerainowi, drugi Ace Slash zostawił mi jeden H P i sflinchował, ale za to kolejny chybił i Ninetales go dobił. Golisopod prawie padł od Pollen Puff, po czym zone-shotował Ribombee, a następnie dobiłem go Mimikyu, a ostatniego jego Pokemona Pinsira pokonałem już Sylveonem. Była tu jeszcze walka z Gladionem, ale i tak ten film już będzie wystarczająco długi, więc to pominę i przejdźmy do walki z trzecim Kahuną Nanu, który specjalizuje się w typie mrocznym, więc tutaj też w sumie nie ma o czym za bardzo gadać. Udaliśmy się do Aether Paradise pomóc Lili chyba, czy coś, nie wiem. W tym miejscu walka poprzedzała cutscenkę, która poprzedzała kolejną walkę, poprzedzającą cutscenkę. Chyba ostatni raz nawaliłem Guźmie i wow! Plot twisty, ona jest ich matką, wow, coś tam, nie wiem, jedyne co wiem to walka. Możecie tylko zgadywać w komentarzach, od czego zacząłem walkę. Whimsicott urwał Moonblastem do trzydziestu czterech życia, lekko obił Giga Drainem Clefable i padł od Hyper Voice'a. Mimikyu raz użyłem Hone Claw i Clefable padł po dwóch Play Roughach. Lilligant prawie zone-shotował Ninetalesa, który zostawił mu z jedną trzecią życia po Ice Beamie, a następnie padł, by Ribombee dobiła Lilliganta. Primarina zone-shotował Z-Move'em Lopunny oraz prawie Beavera, który trafił krytycznym takedownem. Ribombee go dobił i <laughs> następnie Milotic go dobił i pokonał Mimikyu, a Sylveon pokonał go trzema Moonblastami. Następnie Luzaminę i Guzmę gdzieś wciągnęło, Cosmoga trochę popierdoliło i popłynęliśmy na ostatnią wyspę. Zebraliśmy drugi flecik z wyspy Egzekutorów i musieliśmy się gdzieś tam udać, by Cosmoga odpopierdolić i w drodze do tego miejsca znajduje się przedostatni smoczy trial z Kommo jako totemem, więc nie ma co za dużo gadać. Odpopierdoliliśmy Cosmoga, który zaraz po, no co, przegranej, ale niezłej solówie z Necrozmą, niczym z anime, się z nią połączył i musiałem mu z lekka najebać i gdy już to zrobiłem, to sobie ucieknął. A jako już ja tak łatwo nie odpuszczam, to zanim poleciałem przez te całe ultra Dziursony Michaele i ponownie go nawaliłem przy pomocy niesamowitej strategii, której na pewno nikt z was nie zna. Toxic. Po tym wszystkim mogłem zabrać się za ostatni trial. Najpierw musiałem nawalić typiarza, a następnie najebać poprzednich typiarzy od triali, by jakiś randomowy kwiatek zrobić, który przyzywa totem Ribombee. No i nie ma co tu gadać, bo ponownie użyłem tej niesamowitej strategii. Popłynąłem jeszcze raz na wyspie Egzekutorów, gdzie zmierzyłem się z ostatnią kahuną. Golurka pokonałem Whimsicottem, Mudsdale zdjął Whimsicotta, Ninetales dobił Mudsdale'a, Ribombee Gastrodona oraz Flygona. Przed wejściem na górę, na której znajduje się nowo zbudowana liga, zawalczyłem jeszcze z Gladionem, którego wiadomo, że nawaliłem na S-sie. Przeszedłem ten taki ala Victory Road docierając do ligi i jeśli pamiętacie, na początku odcinka mówiłem, że nie za bardzo jestem dumny z mojego gameplayu. Jest to spowodowane przez walkę z Moleinem, który specjalizuje się w typie stalowym. Jeśli mam być szczery, nie dało się wygrać tej walki. Moje Pokemony biły za mało, a jego za dużo. Jeśli chciałbym wygrać tę walkę normalnie, musiałbym chyba same kryty trafiać. Owszem, dochodziłem do momentu, że zostawał mu on z jednym tylko Pokemonem, ale to i tak nie miało większego znaczenia, bo zawsze ten ostatni mnie one-shotował. I tu jest ten moment, gdzie możecie stwierdzić, że jestem kurwą. Otóż włączyłem edytor save i zostawiłem swoim Pokemonom perfekcyjne I V-ki i tylko i aż tyle. Bez modyfikowania E V-ek, abilitek, ataków i tak dalej. Tylko zedytowałem coś, co jest najbardziej bazowane na R N G. I powiem wam tak, gdy tylko to zrobiłem, wygrałem z nim za drugim razem, gdzie wcześniej męczyłem się z nim z półtorej godziny. I sam ten fakt w jakiś sposób uwzględnia mnie w przekonaniu, że Pokemony to są serio gry kurewsko bazowane na R N G. Czy byłby jakiś inny sposób na wygranie tej walki? No chyba tylko bawienie się przez miesiąc wykrywanie legitnych jajec, bo osiągnąć ten sam efekt z brute force'owania tej walki. Jeśli was jakoś zbulwersował ten fakt, że zcheatowałem sobie końcówkę gry, to nie wiem, dotknijcie trawy czy coś, bo co to zmienia w waszym życiu, I guess. Wiecie, wiecie, też nie chcę wyjść na jakiegoś męczennika, ani nic z tych rzeczy, ale równie dobrze mógłbym wam wstawić tylko, że go najebałem za drugim razem i nic nie wspominać o tej modyfikacji, ale wychodzę z założenia, że jak już mam oszukiwać na materiale, to wolę o tym powiedzieć i się z tym nie ukrywać. Z tego też powodu pozwólcie, że pominę opisywanie tej walki, skupimy się na reszcie ligi. Kolejna walka jest z Oliwią, która zaczyna Armaldem, ja zaś Primariną, którą zone-shotowałem go. Cradily padł po dwóch pełen popach Ribombee, następnie Whimsicott wysolował jej Gigalitha oraz Lycanroca i z Probopasem było trochę ciężej, ale ostatecznie walkę zakończyłem Sylveonem. Aceroli trzy Pokemony pokonałem Sylveonem, a ostatnią dwójkę, czyli Palossanda i Drifblima dzięki Mimikyu. Ostatnia walka jest z Kahili, której jako jedyny nie poznajemy w ramach fabuły i specjalizuje się ona w typie latającym. Myślałem, że pokonam ją Ninetalesem, ale pokonałem nim tylko Bravariego i padł od Hawluczy, którego później zone-shotowałem Sylveonem. No i ogólnie Sylveon kozak totalny, bo sam w sumie resztę teamu najebał. I czas teraz na ostatnią walkę w ramach tego tytułu, czyli walkę z Hałem. Walkę zacząłem od Sylveona, który urwał Thunderboltem i użyłem w tej samej turze Calm Minda, który wystarczy, by zone-shotować go Shadow Ballem. Niestety jeden Double Edge Taurosa wystarczył, by Sylveon padł. Primarina również urwała Double Edge'a, ale przeżyła i dobiła go Sparking Karią. Leafeon ledwo przeżył Ice Beama, po czym Hau go zmienił na Crabominable. Akurat gdy zmienił Pokemony, to użyłem Nasty Plota, więc padł na jednego Dazzling Gleama. Postanowiłem jeszcze zostać na Incineroara, któremu zadałem mniej niż połowę i dobił Ninetalesa Z-Move'em. Primariną dobiłem Incineroara, Ribombee użyłem Quiver Dance'a, gdy ten leczył Leafeona i go, jak i jego ostatniego Pokemona Noiverna zone-shotowałem. Mam nadzieję, że pomimo tego lekkiego oszustwa przy końcówce odcinka i tak wam się podobało, a jeśli nie, no to szkoda, tak. No bywa, nie?